Jeżeli zastanawiamy się nad tym, czy życie w mieście, tak, czy życie w dużej aglomeracji, bo o takiej mówimy, ma wpływ na nasze samopoczucie, no to trzeba sobie odpowiedzieć jasno na takie pytanie, że jak najbardziej. Tak. Życie w mieście jest dużo szybsze, życie w mieście jest obciążone niestety dużo większą ilością potencjalnych stresorów. Tak. Oczywiście tutaj mówimy o, o pracy, mówimy o sytuacji materialnej, ponieważ w mieście za, za podobną sumę można kupić mniej. Mówimy też o trudnej sytuacji mieszkaniowej. Większość ludzi młodych ma problemy z kupieniem dla siebie własnego mieszkania, co oczywiście odbija się także na ich samopoczuciu. Życie w mieście jest związane z rywalizacją, tak? Z no, tym potocznie nazywanym wyścigiem szczurów, co niestety odbija się na naszym samopoczuciu, na naszym zdrowiu psychicznym. Codzienne sytuacje, których doświadczamy, tak? No chociażby droga do pracy, która w dużej aglomeracji zajmuje więcej czasu niż w, nie wiem, w małej miejscowości, tak? Na wsi. Oczywiście także się odbija na, na naszym zdrowiu psychicznym. Także przeniesienie się z mniejszej miejscowości, gdzie ten pęd jest, jest oczywiście no nieporównywalnie mniejszy niż, niż w dużym mieście, także stanowi ryzyko pojawienia się w sytuacjach stresowych objawów, czy to zespołu depresyjnego, czy rozwoju objawów psychotycznych.